Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem na poprzednim filmie, będę chciał rozbudować i przebudować obóz, aby było więcej miejsca do, podczas dnia do posiedzenia. Nie ma zimy, nie, nie ma śniegu, więc zamknięte pomieszczenia nie są potrzebne, właśnie bardziej przewiewne, z zadaszeniem jakimś na deszcz ewentualny. Także przede wszystkim zanim coś zbudujemy, trzeba coś rozebrać. Przystąpimy do rozbiórki tego szałasu. A dokładniej mówiąc, mówię o tym właśnie szałasie, który jest tutaj zrobiony. Jest on fajny, jednak zajmuje on całą powierzchnię naszego prawie obozu, zostawiając mało miejsca na przejście, mało miejsca na poruszenie się i mało miejsca na rozpalenie ogniska ewentualnie. Muszę to wszystko zdemontować, zlikwidować, postarać się odzyskać plandekę, yy, tak aby jej nie uszkodzić, ponieważ jeszcze posłuży na zrobienie tylnej ściany i dachu. Zimą, gdy budowałem ten szałas, byłem sprytny, ponieważ wszystko powiązałem sobie na druty, aby się to mocniej trzymało. Drut dłużej wytrzymuje niż linka, <clears throat> ponieważ nie, nie gnije, nie, nie murszeje. No i teraz jest problem z rozwiązaniem tego. No ale w końcu przydaje się multitool i urządzenie do przecinania drutu sprawdza się. Także jak działa, to działamy dalej.
Większość z materiału, który rozebrałem, posłuży mi jeszcze do kolejnej budowy ściany lub zadaszenia. A to, co się nie wykorzysta, potnie się, będzie na, na ognisko. Pierwszy etap, czyli ściana, zakończony. Oczywiście jeszcze troszkę wzmocnień, dowiązań, aby to podczas wiatru nie zerwało, chociaż byłem tutaj w niejedną burzę, w wietrzyste dni. Tu wiatr nie wieje, jak to w lesie, drzewa powstrzymują, hamują ten wiatr, ale nawet gdyby, wolę to trochę wzmocnić, aby to nie chciało zbyt mocno pracować. Z tej strony wygląda w taki sposób, a z drugiej strony w taki sposób. Także jest to jakiś kamuflaż, <clears throat> chociaż no, no w sumie z daleka może być to jeszcze bardziej niewidoczne, także myślę, że fajnie to wygląda. Nie wiem, czy przypadkiem ta góra nie jest za wysoko, bo teraz robiąc dach muszę wypuścić wszystko ponad to, chociaż też niekoniecznie. Mogę to zrobić w inny sposób. Jak będę robił dach? Jeszcze nie mam pomysłu. Na razie myślałem o ścianie, która się udała. A co do dachu? Myślę, myślę nieustannie. Tu chodzą jacyś jagodziarze. Zbierają jagody. Trzeba będzie ich zaprosić na kawę. O, obóz się powiększa. Fajnie to wygląda.
Tak jak na razie widać, to jest na razie tylko jeden słupek. Jest wyższy niż to. Musiałem opuścić plandekę, no bo musiałbym niewiarygodnie wysokie słupki mieć. Teraz kolejny będzie ze spadkiem w tamtą stronę od niego do drzewa. Kolejny słupek stanie <clears throat> zaraz tu przy tej palisadzie. Górą pójdzie jeden długi, który będzie trzymał całą konstrukcję, też z grubej belki. Też będę potrzebował raczej kogoś do pomocy, bo samemu będzie ciężko. Poza tym nie dość, że jest to wysoko i nieporęcznie, po drugie to kręgosłup. Nie chcę go nadwyrężać zbytnio. Po drzewach też pójdzie wzdłuż tej plandeki kolejna belka, na której będzie się, będą się te wspierać wszystkie. Na to wszystko pójdzie plandeka wystająca poza tą plandekę. No dach spadzisty po prostu w tamtą stronę. My tutaj będziemy mieli wielkie pole manewru. Zobaczcie, jakie duży się zrobił obóz. Także będzie tutaj można więcej osób przyjść, posiedzieć, zrobić ognisko, pogadać. Nie tylko ja, ale i także reszta innych osób. Także kto chętny na biwak, to zapraszam. <laughs> Jest już drugi słupek. Eee, gdzie on jest? O tu. Jest drugi słupek. Teraz przydałoby się między tym pierwszym a drugim taką długą belkę puścić. Muszę coś takiego znaleźć.
A więc konstrukcja stoi. Nie mogłem znaleźć tak długiego belki, aby dać na górę. Połączyłem dwie ze sobą. Dosyć mocno się trzymają. Teraz reszta konstrukcji, czyli yy, taka sama pozioma belka na wysokości plandeki przez te trzy drzewka. Na nie kolejne, żeby było wzmocnienie do dachu. I, i na to później plandeka. Także będzie dach. Będzie fajnie. Dach nie będzie duży, nie będzie zajmował dużo miejsca. Tu zostaje nasza przestrzeń, a dach będzie w tym miejscu. Także sporo tego dachu, aby się schować, ale nie zabiera nam praktycznie miejsca w obozie, tak więc będzie dużo, naprawdę dużo przestrzeni. Będzie można nawet tańczyć. <laughs> Witam Was serdecznie. W sumie dwa dni później. A Wy macie to jako w sumie jeden film, ponieważ poprzednim razem zawinąłem się razem z jagodziarzami. Yy, Dzisiaj co? Przystępujemy w dalszym ciągu do pracy nad naszym schronieniem, nad przebudową bazy. Mamy już słupki, jest już ściana. Teraz wystarczy dach i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Oczywiście <clears throat> tych kilka gałązek nie stanowi konstrukcji dachu. Są to tak zwane przykładowe gałęzie, które dopiero na których, gdy już położymy plandekę, jeszcze pod spód będę dokładał. Tak jak te jeszcze właśnie między nimi dodatkowo, ale na razie w taki sposób tak zostaje. Teraz trzeba to powiązać i położyć plandekę. Będzie ciężko samemu, tym bardziej, że dużo gałęzi drzew, drzewa dotyka tego dachu i będzie nam na pewno to hamować, a nie chcę ich łamać, bo to zdrowe, świeże gałęzie.
Tak więc dach jest wypuszczony. Woda będzie sobie zlatywać gdzieś tam, gdzieś tu na ziemię. Także jak na razie to mamy zrobione. Teraz co pozostało? Pozostało podokładać, podowiązywać, powzmacniać konstrukcję, konstrukcję dachu. Ale zanim to zrobię, to jakaś przerwa na kawkę, może jakieś śniadanko delikatne, coś przegryźć. No i fajnie by było. Obóz naprawdę zrobił się duży i jest dużo miejsca. Niestety, jak widzicie, plandeki nie starczyło do samego końca, żeby zrobić poszycie dachowe. Nie wiem, czy coś dokładać, czy tak zostawić. W sumie myślę, że będzie trochę zalatywać tym deszczem, ale też nie będziemy tu przy samej też krawędzi siedzieć. Jest mnóstwo miejsca. Ja wam pokazuję mniej więcej, jak to wygląda. Także mogę śmiało skakać, stawać i ktoś wyższy ode mnie też się tutaj zmieści. I choć właśnie brałem pod uwagę to, że Że żeby nie robić wszystko na swój wymiar, bo ktoś przyjdzie wyższy, to będzie się nie mieścił, schylał, kucał. Ale nie wiem, czy nie przesadziłem z tą wysokością. Teraz myślę, że padający deszcz może bardziej od przodu zalecieć nam do środka, no ale tu nie ma porywistych wiatrów i deszczu, Bóg wie jak yy, zawiewającego, ponieważ no, jesteśmy w lesie. Także sądzę, że będzie dobrze. Wyszło to w miarę stabilnie. Zobaczymy, okaże się podczas jakiejś ulewy. Ma być chyba w czwartek jakaś burza po afrykańskich gorączkach. Także zobaczymy, jak to wszystko się sprawdzi. A więc co? Więc pracę jak na razie na ten etap mam ukończone. Co więcej, oczywiście parę jeszcze wzmocnień, to wszystko przy okazji. Co jeszcze bym chciał zrobić? Na pewno jeszcze dzisiaj przeniosę ognisko na środek placu tutaj. Teraz już dużego placu. Postawię ognisko na środku, tak żeby każdy mógł obejść się spokojnie, śmiało dookoła, gdzieś tam nie wchodząc w nie. No i z każdej strony, czy z tych naszych, pod, z tych daszków, czy spod tego dużego dachu będzie można do ogniska patykiem, nawet z kiełbasą śmiało sięgnąć. Z każdej strony będzie jednakowa odległość. Obóz zrobił się duży naprawdę. E, mogę śmiało zaprosić kogoś na posiedzenie, bo jak widzieliście, ja, Jula i Dominika wtedy ledwo się mieściliśmy. Teraz zmieszczą się tutaj śmiało cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nawet do dziesięciu osób jestem w stanie tu zmieścić, do, oczywiście do posiedzenia.
Do spędzenia e, miło czasu. Moim zdaniem jest troszkę dach za wysoki, ale już ani nie mam chęci, ani nie mam zamiaru yy, zmieniać tego. Jest super, robi się coraz cieplej. W sumie aż za ciepło. Piję kawę, zjem, przyniosę ognisko. No dzisiaj będzie chyba tyle z tych prac moich. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Pytacie, co z moim kręgosłupem, pytacie, co z moim zdrowiem. Powiem wam szczerze, że od trzech dni nie biorę lekarstw. Nie biorę ani przeciwzapalnych, ani, ani przeciwbólowych leków żadnych. Więc yy, jest średnio. Nie jest ekstra, ale jest średnio. Ale nie biorę z tego względu, ponieważ od przyszłego poniedziałku chciałbym wystartować z powrotem do pracy. Wcale mi się nie podoba siedzenie na urlopie. Yy, na chorobowym. Także, także chciałbym wrócić do pracy jak najszybciej. Yy, I dlatego nie biorę leków. Chcę zobaczyć, jak będę się czuł, czy dam radę. No, chodzić chodzę. Jak na razie chodzić chodzę i no i nie jest yy, jakaś tam rewelacja, co, co z pracą, to wątpię, że fizycznie, wysiłkowo ciężko szarpać, coś tam nosić, dźwigać, czy jestem w stanie. No ale będę musiał się przełamać i, i co, no i zęby zacisnąć i iść robić, bo no mówię, no nie chce mi się siedzieć w domu. Na pieniądze trzeba zarabiać tam z chorobowego. Jak znacie realia, to nie ma dużych pieniędzy. Dlatego muszę, muszę wracać, yy, pracować i tak to wygląda. Fajnie jest. Teraz jest fajnie. Obóz jest fajnie zrobiony. Dużo miejsca w końcu. Takie coś mi chodziło od samego początku, jakieś siedem miesięcy temu. Ale zaczynałem od takiego na pół osoby. <laughs> Coraz większy, coraz większy i na razie chyba wszystko osiągnięte, choć nie do końca, bo z tyłu za ścianą są fajnie ułożone dwa drzewa. Yy, ułożone, rosną dwa drzewa, do których chciałbym od naszej ściany, od palisady jeszcze puścić takie dwie palisady, ale tylko po to, aby móc tam postawić na przykład namiot na noc, aby on był w zagrodzie takiej, z przednim tylko możliwością przednią wyjścia.
To jakieś zawsze bezpieczniej, właśnie czy to jakiś tam dziki pies, czy coś bezpośrednio na namiot nic nam się nie rzuci. Czy nawet jakieś zwierzę biegnące po ciemku na ślepo, jakiś dzik czy coś, nie wpadnie na namiot, yy, tylko przywali w palisadę. Zrobię mocniejszą palisadę, solidniejszą, więc będzie to się trzymać. No i będzie bezpiecznie i zapewnione dla, dla dziewczyn następnym razem, gdy zdecydują się na przyjście do lasu. Bardzo im się podobała ta, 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 ten nasz biwak. Krótki, pogoda troszkę popsuła y, nastrój z, z ranca. Mogliśmy zostać dłużej, ale już po tym deszczu nie odechciało się wszystko, każdemu chyba wszystkiego. Także tak to, tak to wygląda. No co, ja kawka, ja kawka, śniadanie, jakieś bułeczki Dominika napiekła. Także coś zjeść, napić się. Przyniosę ognisko, może troszkę tu posprzątam. Młoda godzina, bo jest dziewiąta osiemnaście. A już tyle prac za mną, dach jest w sumie wzmocniony, przywiązany. Nic odlecieć nie powinien. Ale jeszcze muszę podokładać gałązek więcej, aby podczas gdy napada deszcz nie robiły nam się buły. Dlatego jeszcze muszę coś podokładać. Ale to spokojnie. Jeszcze cały tydzień wolnego. Dzisiaj dopiero poniedziałek, więc jeszcze myślę tak, mam nadzieję, że jeszcze ze dwa razy tutaj sobie przyjdę dla, dla relaksu, świeżego powietrza. Ale właśnie przy okazji coś podokładać, podokańczać. I tyle.
Ognisko nie zmieniło się nic co kształtem, jeśli chodzi o kształt. Yy, tak samo jest odizolowany od podłoża temperatura przez cegłę szamotową. Nie ma więc bezpośredniego, bezpośredniej temperatury w ziemię. Odgrodzona kamieniami, ewentualnie. Zawsze i tak palę w środku, w moim piecyku. Na nim smażę jedzenie, na nim gotuję wodę, gdy jest pora taka, że można rozpalić ogień. Jak na razie jest za sucho, nie rozpalam. Wszystko zostaje po staremu. Nic nie zmieniam, nie robię tu jakiś Bóg wie jakiego ognia. Płomienie nie przekraczają tej wysokości, więc temperatura nie jest wysoka, nie jest w stanie uszkodzić gałęzi albo gdzieś wydostać się poza obszar, aby coś więcej się podpaliło w lesie. Także bezpiecznie, przede wszystkim bezpiecznie. Można powiedzieć, że w taki sposób w tym moim obozie, gdzie jest, nie ma ściółki, gdzie jest, nie jest sucho, nie jest sucho, gdzie nie ma, gdzie nie ma możliwości podpalenia się, mógłbym palić nawet taką pogodę ogień. Jednak nie chcę, bo ktoś może wziąć przykład ze mnie i też sobie rozpalić ogień w lesie w taką pogodę, a o nieszczęście długo nie trzeba. Także ognisko przeniesione na środek. Zrobiłem zabezpieczenia takie na boku. Tam będzie składzik na drewno, tak aby się nie przewalał na miejsca do siedzenia. Myślę, że na dzisiaj wszystko. Sądzę, że na dzisiaj to wszystko. Oczywiście, jak znam was cwaniaczki, to zaraz napiszecie, że źle coś na pewno zrobiłem, że, że coś źle zrobiłem, że mogłem to zrobić tak albo inaczej. Możliwe, nie mówię, że nie. E, też na pewno będziecie pisać, że mogłem zrobić sufit na podłodze, ścianę na suficie <laughs> i coś takiego. Ale ja jestem e, zadowolony ze swojej pracy. Nie jest to jakiś szczyt budownictwa, prosta sprawa. E, jednak moim zdaniem wyszło to dobrze. Będzie to spełniać swoją funkcję, mam taką nadzieję, okaże się podczas deszczu, gdy wejdę tutaj, usiądę na ławce i jak będzie padać i nie zmoknę, to znaczy, że zrobiłem wszystko dobrze.
Zawsze to jakieś schronienie przed deszczem, nawet przed słońcem ewentualnym, które pada i świeci. No, o, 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 tam, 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 o, tu świeci, już poza dachem. A gdzie dach nie świeci, nie siedzimy w słońcu. Także fajnie. Jest to jakieś tam zadaszenie, także tyle. Ja oczywiście z wami się żegnam. Drażek z tej strony, pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Nie wiem kiedy, może w czwartek, może w piątek, ale postaram się jak najszybciej tu przyjść, chociaż mam jeszcze trochę obowiązków w domu. Ale postaram się, postaram się e, przyjść w tym tygodniu jeszcze ze dwa razy. Przynajmniej, aby coś porobić, coś pobudować, albo przynajmniej się przyjść zrelaksować. Także ja Was pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.